Jeśli urodziliśmy się w ciemnym pokoju, albo widzimy kogoś w ciemnym pokoju, w którym i nigdy nie widzieliśmy światła, to na nic tłumaczenie temu człowiekowi, że istnieje inna rzeczywistość, bo on nie zrozumie, że inna istnieje rzeczywistość. E, natomiast możemy wybić w tym pokoju malutką dziureczkę, w którym on spróbuje zobaczyć. Będzie się bał, bo to inny świat, ale może. Niektórzy zostaną w irracjonalnej rzeczywistości po to, tylko dlatego, że, żeby się schować przed światem. Tak rzeczywiście jest. Niektórzy od razu zalepią, tam nic nie ma. To jest moja rzeczywistość, bo tam nic nie ma. Jak wyjmiemy cegiełkę, to on szybko wsadzi z powrotem. Ja nie chcę innego świata. Ten świat jest światem iluzji, ale jest, jestem tam tu poukładana. Jest ciemno, ale jest okej. Nie nasza sprawa.